To co? Zobaczcie, jak wygląda Barton Caffe Racer 50, ale z cylinderem 72. I tak prezentuje się ten motorower, bardzo ładny. On jest wielkościowo tak jak wcześniejsze Bartony Caffe Racery 125. Mamy tutaj oczywiście wtrysk, mamy tutaj homologację Euro 5, silnik poziomy. Jest zamontowany tutaj cylinder z głowicą 72 cm sześciennych. Dodatkowo jest zamontowany, odblokowany moduł, którego tutaj wymagany jest montaż, bo bez tego to już całkowicie nie będzie jeździło. On charakteryzuje się tym, że jest wyjątkowy. Niskie siedzenie, typowy styl Caffe, bardzo fajne, duże kierunkowskazy pasujące do tego akurat modelu, lampa okrągła, daszek znany z Junaka M12 Vintage, czyli połączyliśmy styl Caffe z tym Vintage. Bardzo fajny, akurat tutaj mamy kolor matowy, grafitowy z takimi fajnymi złotymi przepasowaniami. Jest oczywiście rozruch nożny, to też jest bardzo ważne i warte podkreślenia. Mamy szprychy w kołach, to też jest fajne. Jest oczywiście hydraulika z tyłu, jest hydraulika z przodu. Oponki nylonowe. Mamy tutaj dwutłoczkowy zacisk z przodu. Tarcza dosyć duża średnica. Powoduje to, że hamuje bardzo fajnie, błyskawicznie. Tutaj akurat parametry znajdziecie na naszej stronie husator.pl. Oponka przód 90 na 90 na 17 z fajnym profilem, z fajnym bieżnikiem, nie powinno być problemów. Oczywiście nylonowe. Trzeba poczekać i obserwować, jak one się będą zachowywały. Z tyłu profil troszeczkę szerszy. Mamy 17, 110 na 80 17, czyli charakterystyka już znana. Rama też bardzo ciekawa, zobaczcie, idzie tutaj, jest rurka wspawywana, rama oczywiście metalowa. Bardzo ciekawa osłona amortyzatorów. Tutaj lak, tak żeby jeszcze zniwelować ten kurz, ten brud, który się zbiera przy uszczelniaczach. Z bliska mniej więcej tak to wygląda. Jest króciec, jest przepustnica, są oczywiście czujniki TPS, jest airboxik, mamy tutaj olej, jak tutaj widzicie 800 ml podaje producent. Bardzo ciekawe się tym pojazdem jeździ i przechodzimy po krótkiej prezentacji do odpalenia. Żeby odpalić, on tutaj akurat stacyjkę ma dwa położenia. Tutaj odpalamy, słyszymy pompę, jest gotowy do jazdy. Przekręcimy do końca, jakby wyłącza się praktycznie możliwość odpalania, jest tylko i wyłącznie włączony postój, więc tutaj tego nie odpalimy. Na środkowej części jest to wszystko ładnie opisane.
Licznik mniej więcej wygląda w ten sposób. Zobaczcie, ile mamy paliwa, ile mamy przejechanych kilometrów. Jest kontrolka. Tutaj są kontrolki różne, od silnika, od serwisu. Mamy też prędkościomierz bardzo fajny, nie mamy obrotomierza. Bardzo ciekawe lusterka. One są, zobaczcie, w ten sposób regulowane i dodatkowo jeszcze mamy regulowane w tej części. Bardzo wygodnie się tym siedzi. Ja mam akurat 187 cm wzrostu. Zaraz poproszę kolegę, żeby też mnie nagrał i zobaczycie, jak ja na nim wyglądam. Od zawsze mi się siedziało na nich fajnie, nisko siedzenie, kierownica bardzo optymalna, wszystko jest widoczne, więc naprawdę bardzo ciekawy model. Teraz postaramy się go odpalić. I tak jak mówiłem, on tu ma zamontowany cylinder 72. Jest oczywiście moduł odblokowany i on ma takie ponownie zagrania, że trzeba poczekać, aż on się zaprogramuje. Postawię go na nóżkę centralną i posłuchacie sobie dźwięku tłumika. Posłuchajcie się sobie to, jak on się programuje. I tutaj już go możecie usłyszeć. Silnik pracuje, tutaj słyszymy zaworki, cykanie, on się cały czas programuje, no i czasami może przygasnąć, więc to też pokazujemy, że jest możliwość modyfikacji, działa to, ale pod pewnymi warunkami i do tego trzeba się przyzwyczaić, przygotować. Pewnie to będzie w każdym pojeździe tego typu. On tutaj potrzebuje czasu, żeby się właśnie zaprogramować, żeby był już w miarę optymalnie przygotowany do jazdy. Wtedy możecie się przygotowywać do jazdy, ubierać się i czekać, aż on się rozgrzeje. Tutaj mamy dźwięk z tłumika, mam nadzieję, że słychać. Bardzo ciekawie brzmi, myślę, że jakby się go fajnie otworzyło, to by już brzmiał super. Tutaj mamy już w pełni dogrzany silniczek, on chodzi już równo, nie ma tego cykania. No, to jest wada, o której już wcześniej wspominałem, ale uważam, że sama już perspektywa jazdy, szybszej jazdy jest warta tego. Przypominamy, że jest to na własne ryzyko, na własną odpowiedzialność. Mogą być związane z tym problemy z policją, mogą być z tym problemy z wypłatą odszkodowania, bo jeździmy jakby nie mając uprawnień, jak ktoś może jeździć tylko na kategorię AM bądź na dowód, więc o tym też będziemy zawsze przypominać. Rozwaga, odpowiedzialność i trzeba być świadomy tego, że może nie być wypłacone odszkodowanie, jak nie będzie nasza wina. Możemy dostać mandat, możemy dostać jakieś wezwanie, możemy mieć jakieś zabranie na przykład jakichś uprawnień. To już jest od Was wszystko zależne. My tylko robimy modyfikacje i pokazujemy Wam, jakie są efekty tego i pamiętajcie, trzeba mieć to wszystko z umiarem, z głową i mieć do tego świadomość.
Obiecałem Wam, że pokażę, jak wyglądam przy wzroście 187 cm przy tym motorowerze. Ja się czuję na nim wygodnie, mam wygodnie i wyprostowaną pozycję za kierownicą. Świetnie się tym pojazdem jeździ, w lusterkach widać praktycznie wszystko, jakbyśmy nie ustawili, jest to bardzo bezpieczne ułożenie lusterek. Licznik widoczny, duży bak, duża, duża ilość kilometrów przejechanych. Daję tutaj nogę na podnóżkę, też wgięcie tutaj w baku powoduje, że mam tutaj nogę przyklejoną do baku, nie mam problemu, że mi gdzieś odstaje i że jest jakby za małe. Dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda mniej więcej przy moim wzroście. No i co, przypominam, że modyfikacja kosztuje 699 zestaw, wymiana 350-390 zł. Można to robić tak, jak tu klient zażyczył sobie od razu przy zakupie. Te motorowery jeszcze widziałem są w magazynie, ale w kolorze czerwonym, więc też bardzo ciekawy kolor. Jesteście zainteresowani, dzwońcie do mnie. W opisie jest również link do naszej strony, gdzie ten pojazd można zakupić. Udostępniajcie, subskrybujcie nasz kanał. Widzimy się już niebawem w nowej odsłonie, a zdradzę, że będziemy promować już nasz filmik promocyjny pokazujący nasz salon od wewnątrz, od zewnątrz. Poznacie całą naszą ekipę, poznacie przy okazji jeszcze serwis. No i zobaczycie w zdjęciu, w miniaturce cały nasz skład, który dba o to, żeby firma się rozwijała i żebyście mieli cały czas kontakt telefoniczny, czy to z działem części, czy to z finansami, czy to ze sklepem internetowym, czy z serwisem i oczywiście ze mną. Trzymajcie się, cześć.